Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj jest specjalny odcinek, e, specjalny short, bo dzisiaj jest Święty Mikołaj. Szukałem wszędzie, ale nie ma prezentu, oprócz bazy Lego. Zobaczmy. Widzowie, ja nie mogę otworzyć szafy. Okej. Widzę coś. Widzę coś żółtego. Co to jest? Święty Mikołaj przywiózł mi taką czachę z dwoma figurkami Dragons and Dragons. Świetnie! Bardzo się cieszę. Zobaczmy, jak wygląda w środku. Prześliczne pudełko. Zobaczcie, ta czacha jest większa od mojej głowy. I totalnie e, jest ekstra. Tutaj mamy pokazane, co jest w środku. Na razie jeszcze nic nie ma. Odpakujmy je! Znakomita figurka z takim słodkim smoczkiem. Ale ta wiedźma też jest fajna. Dajcie znać, co wy dostaliście na Mikołaja.